Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, dwieście trzydziestym siódmym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat mikroagresji. E, zacznę od takiego cytatu. Mikroagresja to stałe przypominanie, że nie należy się do tego miejsca, że jest się kim mniej ważnym, że nie jest się wartym takiego samego szacunku jak biali ludzie. Mikroagresja powoduje wyprowadzenie z równowagi, rozprasza cię, powoduje, że cały czas jesteś gotowy do obrony i ucieczki. Powoduje, że nie cieszysz się z pobytu w biurze. Mikroagresja normalizuje rasizm. Jest to cytat z Ijeomy Oluo, z takiego materiału pod tytułem So You Want to Talk About Race. Ale definicja mikroagresji to jest przede wszystkim codzienne, słowne, pozasłowne i nie takie środowiskowe zniewagi, lekceważenie, obraza, zarówno świadoma, jak i nieświadoma, intencjonalna i nieintencjonalna. I to te codzienne zachowania, one przekazują wrogość, upokorzenie czy negatywne wiadomości do osób, których jedyną cechą jest przynależność do jakiejś grupy. Ale ta mikroagresja to nie tylko rasizm. W pracy zdalnej ona także się pojawia, a nawet pojawia się coraz częściej i również bardzo nieświadomie, bo te zachowania mikroagresywne wkraczają do naszego życia, do słabszych osób i są łatwiejsze w tej chwili, kiedy ta kamerka Zooma trafia do naszych domów i trafia do naszej sfery prywatnej w trakcie wideokonferencji. Jak w ogóle tą mikroagresję można rozpoznać na co dzień? Przede wszystkim na przykład są to komentarze o fryzurze, ubiorze, wyglądzie osób, z którymi pracujemy. Są to komentarze na temat wyboru jedzenia czy napojów, które spożywamy. Są to też komentarze na temat wyposażenia domu i wyglądu pomieszczeń. Pojawiają się także komentarze o partnerze, partnerkach, o dzieciach, zwierzętach, które widać w tle. I jak przede wszystkim chronić swoje zespoły przed zachowaniami takimi mikroagresywnymi. Przede wszystkim stwórzcie etykietę właśnie dla telekonferencji. Zalecajcie neutralne tło, tak aby ludzie mieli mniej możliwości zaglądania do domu pracowników. Lub jeżeli chcecie, możecie zrobić jakąś e, gamifikację e, tła, które pracownicy będą codziennie e, włączać nowe zgodnie z jakimś ustalonym harmonogramem, tak żeby po prostu nie pokazywali swoich domów. Po drugie, przypomnijcie wszystkim o konieczności bycia wrażliwym. Jeżeli nie było dawno, to przeprowadźcie szkolenie związane właśnie z mikroagresją, związane z zachowaniami dyskryminującymi, molestowaniu czy tyranizowaniu. Dodajcie do tego kilka slajdów o pracy zdalnej i konsekwencji zachowań niewłaściwych. Wprowadźcie również regułę zero tolerancji. Wyjaśnijcie, że niepotrzebne negatywne komentarze o wnętrzach, zachowaniach czy współlokatorach kolegów z pracy są nieakceptowane. Zachęćcie pracowników do zgłaszania takich zachowań i reagujcie natychmiast. Jeżeli jesteście pracownikami bądź prowadzicie firmę, która ma problem z takimi zachowaniami, dajcie znak, porozmawiamy, zobaczymy, co razem wspólnie możemy zrobić. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.